Zobaczcie, tutaj konsolę mam już przeczyszczoną, poskładaną, uruchomioną. No i z tego co wiem, to tutaj ten, bo ta, wiecie, te różne rzeczy przynoszą do mnie klienci, którzy są stali i profilaktycznie naprawiają czasem sprzęty, profilaktycznie czyszczą, notorycznie psują, też się naprawia. I ten kontroler miał wymienione analogi i zobaczcie, już nie odbija, ucieka do góry. Już praktycznie robi co chce. Muszę z klientem porozmawiać. Nie wiem, czy mam tego analoga, ale mam tego gorszej jakości. Te, które właśnie tu były wkładane. Te normalne, te zwykłe. Nie mam chyba tego hala tutaj. Muszę z nim pogadać, bo no widzicie, no, ten jest ok. Konsola już chodzi dłuższy czas. Widać, że tutaj się troszkę nagrzała, no ale jest wszystko wyczyszczone, przesmarowana nowa pasta, także tutaj myślę, że będzie to w porządeczku. Tak jak należy. Ona tutaj chyba już z godzinę tak chodzi. Nawet jeszcze tej gry nie uruchomiałem. No to spróbujmy. O, i widzicie, co się dzieje. Tworzenie gry. Mam nadzieję, że klient się nie obrazi. Musiałbym zgasić światło. Zgaszę, żeby było lepiej widać. O. No. Tak to się tutaj przedstawia. Ale dobra. Wystarczy tego. Konsola przetestowana. Także co? Do zobaczyska następnym razem. Ahoj!